Gospodarzy. I mamy pierwszy gwizdek sędziego. Rozpoczynają goście. Kacper Jodłowski już od razu. Długa piłka do Mustafajewa. Z dobrej strony pokazuje się ten zawodnik w rozgrywkach Betclic trzeciej ligi. Kobiałka odzyskuje piłkę drużyna gospodarzy. No teraz faulowany był oznaczony numerem jedenastym Szymon Kiebzak. Dzisiaj w pierwszym składzie będzie próbował stworzyć zagrożenie pod bramką gości. Piłka w polu karnym. Kto tutaj opanuje tą piłkę? Jest blisko bramki, ale strzał jednak w boczną siatkę. I na piątym metrze ustawi futbolówkę. Ciężko powiedzieć, czy młodzi zawodnicy Pasów nie mają tak dobrze tych wariantów rzutu od bramki rozegranych. W każdym bądź razie przy piłce Tiago oddaje do tyłu, do Nowakowskiego. Długa piłka, traci futbolówkę drużyna Pasów. Oj, teraz poślizgnął się jeszcze raz. Niefrasobliwość zawodnika Chełmianki pędzi Mustafajew. Bli- było bardzo blisko. Avia rozegra swój mecz drugiego listopada w Kielcach. Golonka. Wysoki pressing gospodarzy, skuteczny. Dobry odbiór piłki. Już jest futbolówka w polu karnym. Próba strzału zablokowane, to uderzenie poprawia Korbecki. I dobra interwencja Konrada Golonki. To Szymon Grączewski będzie wykonawcą. Jak wykona ten stały fragment, próbował zaskoczyć tutaj Konrada Golonkę. Zdołał bramkarz gości wybić tą futbolówkę poza boisko. Czwarty korner pod rząd dla drużyny gospodarzy. Tym razem na długi słupek, poprzeczka, dobitka już była skuteczna. Bramkę na jeden do zera dla Chełmianki zdobywa Piotr Cichocki. Dobija uderzenie swojego kolegi w poprzeczkę. Pierwsze uderzenie. Bramkarz próbował interweniować, nie był w stanie obronić dobitki Cichockiego. I od ósmej minuty Chełmianka prowadzi z rezerwami Cracovii Kraków jeden do zera.
Ósma minuta spotkania. Bramkę dla drużyny Chełmianki zdobył Piotr Cichocki. Chełmianka Cracovia jeden do zera.
Dużo, dużo biegania, dużo walki. Teraz może troszkę miejsca ma Thiago. Thiago rozpoczął ten sezon w Ekstraklasie właśnie. I właśnie Thiago, czy skorzysta z tej szansy? Jeszcze szuka partnerów. Koleżeński, bardzo jest brazylijski pomocnik. Strzał Mirosława Tabora za słaby, żeby pokonać Adama Wilka. Strzał w środek, po ziemi. Nowych pressingów. W takim średnim pressingu można powiedzieć drużyna Pasów. Derkacz, dobre podanie do szybkiego Korbeckiego. Z pierwszej piłki zagranie na długi słupek. Doszedł tam do główki Adamski. Ale z takiej sytuacyjnej piłki yy, pomylił się Szymon Kiebzak. Dobra, pod własne pole karne wybija tą futbolówkę, no ale już następna akcja Cracovii. Thiago. Dobrze, tak ryzykownie, ale Mustafajew wpada w pole karne. Zagrywa piłkę tam na metr od bramki, ale też ofiarnie, skutecznie. <coughs> Maksymilian Cichocki reklamują zagranie piłki ręką, powiem szczerze. Przewrócił się teraz zawodnik Cracovii, ale bez reakcji arbitra. Prawą stroną rusza do przodu Chełmianka, wpada w pole karne Kiebzak. Otrzymał dobre podanie, ale już blisko niego przeciwnicy. Piłka do Korbeckiego, nie stał niestety w świetle bramki na długim słupku. Korbecki oddaje strzał niecęciu, ale o tym za chwilę. Piłka przed pole karne, dobre uderzenie po głowie Derkacza, zawodnika gospodarzy. Tylko rzut wolny dla Cracovii. Mustafajew ścina do środka. Tam pracuje Der Kiebzak. Teraz piłka na prawą stronę do Mustafajewa. Oddaje on do Thiago, Thiago. Oddaje mocny strzał, ale Adam Wilk na posterunku. Korbecki, do niego piłka. Zdążył już wrócić Mateusz Tabisz, ale podłączają kolejni zawodnicy z Chełma. Banaszewski do tyłu, spokojnie, do Cichockiego. Całą drużyną atakuje zespół Pietrzykowskiego. Banaszewski próbuje oszukać rywala. Udaje mu się to, wziął go na zamach. Dośrodkowanie i jeszcze uderzenie. Nic z tego nie trafia piłka, nawet nie musiał interweniować bramkarz. To uderzenie zablokowane. Zobaczymy, jaki wariant wybiorą teraz. Chyba szykuje się dośrodkowanie. Prawa noga. Piłka spada tam w pole karne. Jeszcze spróbuje Cichocki. Nie doszedł do tego dośrodkowania Adamski, ale nawet pomimo tego było blisko, bo to był taki centrostrzał. Niestety ta piłka Dobrze wychodzi do tej piłki Patryk Nowakowski. Jeszcze jednak przy piłce Chełmianka. To Bartłomiej Korbecki rozpędza się, wycofuje tą piłkę. Rzucił się już tam Konrad Golonka, ale uprzedził go Gwizdek już w rękach sędziego, ale jeszcze nie zamierzam kończyć. Jeszcze piłka w polu karnym, no właśnie Maksymilian Banaszewski zakiwał się jednak. Jeszcze Grączewski też dysponuje uderzeniem, ten młody zawodnik. No i musiał Golonka tutaj jeszcze ratować. Rzut rożny, co prawda spoza światła bramki, no ale pewnie też chciał wybić gdzieś poza boisko.
Wybiciem piłki kierunkowo.
Przyjął sobie, nie dopuszcza tutaj do słowa Mateusza Tabisza. Rusza Chełmianka, Piotr Cichocki, dośrodkowanie! Trafia ta piłka, ależ to była okazja dla Korbeckiego. Wyśmienita. Pomylił się stoper Cracovii, nie sięgnął tej piłki. Korbecki z najbliższej odległości nie dał rady. Ryzyko się teraz nie opłaciło.
Konrad
Tabisz zagrywa do przeciwnika, ale ten nie spodziewał się. Szymon Kiebzak z podania akurat od przeciwnika. No i teraz okazja dla Cracovii. No niecodzienne przez chwilę to, to spotkanie nam się stało. I okazja! Z dobrej okazji próbował skorzystać Mirosław Tabor, ale bardzo dobrze dysponowany w bramce Adam Wilk. Musi teraz sędzia, asystent sprawdzić, w jakiej, można powiedzieć, formie jest ta rana głowy u Tiago. Oddanie strzału tymczasem. Myślałem, że po czyjejś nodze, ale jednak to było niecelne po prostu uderzenie Korbeckiego.
Pisowo atakował
Zachowanie graczy Cracovii, a jednak ostatecznie traci futbolówkę Cracovia tylko na chwilę. Niezbyt dobre zachowanie Polaka, ale ma też całą drużynę za sobą po swojej stronie. Teraz Banaszewski, przed chwilą go chwaliłem, a teraz go muszę bardzo pochwalić. Wpada w pole karne, zahaczony jest Banaszewski, bohater tej akcji. Wziął na siebie odpowiedzialność, minął jednego, minął drugiego, trzeciego minąć nie zdołał, bo został zahaczony i upadł. I upadł. Ten upadek kosztował drużynę Cracovii jedenastkę podwyższenia wyniku.
do podwyższenia.
Odwrócił się od tego widowiska na chwilę Ireneusz Pietrzykowski, trener gospodarzy. Korbecki dwa do zera. Płasko w prawym róg, patrząc od strony strzelca, pokonuje dobrze, dobrze dysponowanego dzisiaj Konrada Golonkę. No jego nota mogła tutaj radykalnie wzrosnąć jeszcze za to spotkanie, gdyby pokusił się o obronę, ale nic takiego nie ma miejsca. dwa do zera. Korbecki podwyższa prowadzenie Chełmianki.
sześćdziesiąta dziewiąta minuta spotkania.
Ale on tak naprawdę, można powiedzieć, tylko dopełnił w pewnym sensie formalności. Oczywiście stres, oczywiście emocje i presja, ale tak naprawdę brawa należą się Banaszewskiemu.
Chełmianka Cracovia druga dwa do zera, a asysta i wywalczony rzut karny dla naszej drużyny za sprawą Maksymiliana Banaszewskiego.
Dobrze zostawił się Banaszewski. Może się podobać jego gra. Próbował ręką zagrać Żołądź. Utrzymuje się przy piłce Adamski. Już jest w polu karnym. Gubi jednak futbolówkę. Wcześniej Żołądź faktycznie próbował zagrać piłkę ręką. Jeszcze teraz błąd Cracovii. Cichocki w rykoszet. Nabił Jodłowskiego. Jeszcze! No już myślałem, że Golonka utrzyma piłkę w boju. Pressing Chełmianki przynosi szczęście. Łapany teraz Grączewski, ale nie powstrzymany. Wpada w pole karne. Jeszcze będzie dośrodkowanie. I bramkarz, dobre wyjście z bramki Konrada Golonki. Kontynuuje swoją karierę dwudziestosiedmiolatek na czwartym szczeblu rozgrywkowym. Próbuje dojść do tej najwyższej formy. Banaszewski zostawił mu piłkę Urban, bo to on był przodem do piłki. Korbecki prosto w Golonkę. Ale brawa na trybunach za tą postawę dla skrzydłowego Chełmianki zespołem biało-zielonych. Wszystko na to wskazuje, że dzisiaj drugi raz z rzędu zainkasują oni komplet punktów, bo czasu na zegarze coraz mniej. Banaszewski, Korbecki oddaje do Banaszewskiego, nie ma spalonego. Banaszewski indywidualny strzał. Z najwyższym trudem Golonka wybił tą piłkę przed bramkę, ale tam nie zdołał żaden z zawodników. Tam gdzieś tam chyba nie chce już przedłużać tego spotkania bramkarz, a z drugiej strony utyka ewidentnie. No tak to jest, jak chciał tutaj pobawić się w przysłowiowego Ronaldinho, chciał tutaj pokazać się z dobrej strony trenerowi dryblingu, a tu ostrym starcie. Też nie brakuje kar indywidualnych, szczególnie w zespole Cracovii. Jodłowski, mówiłem! Mówiłem o Jodłowskim, ależ zapakował teraz piłkę z dwudziestu dwóch, może pięciu metrów. Zmniejsza rozmiary porażki, łapie Cracovia kontakt. Problem tej drużyny polega na tym, że to już czas doliczony. To pierwsza próba Jodłowskiego, a szkoda, że nie zdecydował się on na to wcześniej. Spotkanie, można powiedzieć, Turku kończy ten mecz. Jeszcze jeden rzut rożny. No pewnie woleliby już usłyszeć ostatni gwizdek, a nie wskazanie na narożnik, nawet jeśli ta piłka jest dla Chełmianki. Nie będzie wznowienia zrzutu rożnego. Sędzia Gerard Gawron gwizdże po raz ostatni. Chełmianka dwa, Cracovia druga, jedna bramka. Nie starczyło czasu, żeby jeszcze tutaj odpowiedzieć w sposób e, skuteczny, żeby doprowadzić do remisu. Chełmianka wygrywa dzisiaj zasłużenie, pokazuje wysoką jakość.
I zdobywa trzy punkty, zatem podłącza się jeszcze do tej walki o czołowe lokaty. Na dzisiaj z Chełma to wszystko. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do mojego kanału Z piłką od Bugu po Tatry na YouTubie. Zapraszam do oglądania podsumowania kolejki, a za dzisiaj dziękuję za uwagę. Łukasz Czemerys. Do usłyszenia.
Święcenia sztandaru, które odbędzie się osiemnastego listopada o godzinie